Siemka. Dzisiaj poradnik, jak zrobić taki wynik z taką mocą garażu. Więc zacznijmy poradnik. Dobra, lecimy. Pierwsza mapa. Takie tuningi. Takie części. I zaczynamy od tego, aby zacząć. Ha, ha, ha. Dobra. I wheelie na starcie. I jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. O! Dobra, udało się. Jak jest ten rów na czterysta dziesięć, o, tutaj, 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 to starajcie się w niego nie, w-, nie wpaść, bo potem może być problem, tak jak ja teraz mam. Z takim, y, z takim pojazdem, jaki ja mam, da się nawet zrobić osiemset, ale ja nie umiem utrzymać równowagi. No i tylko tyle mi wyszło. Dobra, kolejna konkurencja. Wymaksowany. Max, max i drugi. I dobra, jak to robić? Perfect start. Tutaj, tak. Sprężyny na ziemię. Sprężyny po zebraniu butli. I le-, o nie, nie wierzę. O nie, nie wierzę, nie wierzę. Czy wy widzieliście, jakie to było oszustwo? Nieważne, tak jak możecie tu zauważyć, miałem szesnaście czterysta dwadzieścia pięć, a w ogóle to zrobiłem raz poniżej piętnastu i pół sekundy. Więc no, da się naprawdę dobrze takim czymś pojechać, ale mi nie wyszło. I teraz tak, zaczynamy od tego, aby pojechać do tyłu, skoczyć i cyk, odwalić lufę. I jedziemy, jedziemy, jedziemy do góry. I są dwa, czy nawet trzy kluczowe momenty. Tu jest pierwszy kluczowy moment, czyli że jedziemy tutaj tym rowkiem i cyk.
I tam na tą małą cząsteczkę wskakujemy. I jedziemy, jedziemy do góry. Tu przeskakujemy. I tutaj też jest ważne, aby utrzymać tylne koło, żeby wjechać tutaj za pierwszym razem. O, zapomniałem pokazać części. To teraz zapauzuję i powiem tak. Jak widzicie, mam czapkę czołgu, więc cały czołg jest na, na dwadzieścia. Czyli te sprężyny, silnik, paliwo i chyba grip. I części to jest Fume Boost tutaj na szóstym, Wheelie Boost na szóstym i skrzydełka na dziesiątym. Dobra, jedziemy dalej. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dobra, tutaj tak. O, i mamy mało paliwa. Więc teraz ile fabryka dała po tym. Jedziemy. O. Możecie dać radę. Pewnie na przykład gacza ma wymaksowane. I może dać radę pewnie z dziesięć tysięcy. A, dobra, nie wiem gdzie lecę. A, i tutaj ostatnia konkurencja. trzynaście, trzynaście, piętnaście, dwanaście, trzy, siedem, jeden. Mhm, dobra. O, teraz bardzo dobrze mi poszła ta konkurencja, bo dopiero na tamtej górce mi Fume Boost zaczął działać. I nie wpadłem... A, wpadłem pod wodę. O, i jak widzicie, mój rekord i siedemset czterdzieści. No dwadzieścia cztery tysiące, ale myślę, że to i tak jest dużo. Więc to na tyle z tego poradnika. Siema.